Szanowni Państwo, rozpoczynamy konferencję prasową inicjatywy SUSSEN. Nazywam się Kacper Borys i dzisiaj zrecenzujemy nowe zmiany w edukacji pod patronatem Führera Donalda Tuska. Wraz z moją, choć może nie gremialną, acz zdeterminowaną ekipą raczymy dzisiaj przedstawić naszą opinię na temat rozporządzenia nowej minister w sprawie częściowego zniesienia prac domowych, które wchodzi z dniem 1 kwietnia. Z perspektywy idei, którą promujemy, czyli edukacji PAN, prywatnej, autonomicznej oraz nieobowiązkowej, rozporządzenie to nijak ani trochę nie spełnia definicji wolności. Natomiast z perspektywy ucznia, zmiany te są jedynie żałośnie minimalnym odciążeniem od katorgi, którą uczniowie na co dzień ponoszą, acz i tak są to wszystko pudrowane zmiany, które nie trafiają w sedno problemu systemu edukacji. I dzisiaj nie bez powodu jesteśmy pod technikum numer 1 w Łodzi, Zespół Szkół Ekonomiczno-Turystyczno-Hotelarskich. Chodziłem do tej szkoły i jej bardzo nie polecam. Gardzę nią. A teraz zapraszam Alana Licatę, lidera SUSSEN w okręgu łódzkim, który powie o haniebnych i na szczęście niespełnionych obietnicach Führera Tuska.
Nie będę udawał rozczarowania nowymi rządami postpisu, gdyż jako racjonalna osoba niczego się po nich dobrego nie spodziewałem. Cała debata publiczna na temat polskiej pseudoedukacji w większości składała się albo z wynagrodzeń dla pracowników oświaty, albo warunków ich pracy. Zawsze dobro ucznia schodziło na dalszy plan, jako mniej istotny aspekt rozważań dotyczących stanu polskiego szkolnictwa. Niewiele inaczej jest w przypadku obietnic złożonych przez Donalda Tuska przed wyborami w ramach jego 100 konkretów, które wypromowane były jako rzekoma reforma systemu oświaty, tudzież oświecania nieletnich niewolników. Powołując się na Onet, przytoczę kilka punktów w ramach tych wszystkich konkretów. 30% podwyżki dla nauczycieli nie mniej niż 1500 brutto. Wycofanie przedmiotu HIT. Indywidualne szafki dla dzieci w szkołach. Przejście szkół podstawowych na system jednozmianowy. Szeroka oferta bezpłatnych zajęć pozalekcyjnych, zwiększenie autonomii uczelni wyższych, weryfikacja wykazu czasopism punktowanych przy poszanowaniu ustawowej roli Komisji Ewaluacji Nauki. Co brzmi jak 1984 swoją drogą.
Skupię się dzisiaj na punktach, które w sposób bezpośredni dotyczą polskiego ucznia i standardu jego nauki. Zacznę zatem od paragrafu pierwszego ustęp 1 rozporządzenia zmieniającego rozporządzenie w sprawie oceniania, klasyfikowania i promowania uczniów i słuchaczy w szkołach publicznych. Po paragrafie 12 dodaje się paragraf 12a w brzmieniu. Punkt pierwszy. W ramach oceniania bieżącego zajęć edukacyjnych w szkole podstawowej, podpunkt pierwszy, w klasach 1-3 nauczyciel nie zadaje uczniowi a. Pisemnych prac domowych z wyjątkiem ćwiczeń usprawniających motorykę małą, b. Praktyczno-technicznych prac domowych do wykonania w czasie wolnym od zajęć dydaktycznych. No więc z udawanej troski o czas wolny ucznia nowa minister edukacji postanowiła odciążyć uczniów z prac domowych, w tym praktyczno-technicznych. No chyba, że mowa jest o takich pracach, które pomagają usprawnić motorykę małą. Czytaj, najmłodsi uczniowie nie będą mieli prac domowych pod tytułem zrobić sobie jajko na miękko lub zagotować wodę w czajniku, ale za to będą musieli pisać zdanie kilkadziesiąt razy w zeszycie, ulepić ludziki z kasztanów i pokolorować jakiś obrazek. No ewidentnie mamy do czynienia z reformą edukacji na wielką skalę. Każdy rodzic lepiący te ludziki z kasztanów na przestrzeni ostatnich dekad to chyba przyzna. Podpunkt drugi. W klasach 4-8 nauczyciel może zadać uczniowi pisemną lub praktyczno-techniczną pracę domową do wykonania w czasie wolnym od zajęć dydaktycznych. Z tym, że nie jest ona obowiązkowa dla ucznia i nie ustala się z niej oceny. Podpunkt drugi. Ćwiczenia usprawniające motorykę małą, o których mowa w ustępie pierwszym punkt pierwszy litera A, są obowiązkowe dla ucznia i nauczyciel może ustalić z nich ocenę. Tutaj dokładnie to samo. Uczeń nie zostanie oceniony z pracy domowej pod tytułem wymień olej w silniku auta, skonstruuj dźwignię, czy przeprowadź obserwację na próbce biologicznej pod mikroskopem. Ale już zostanie oceniony z rozprawki napisanej na podstawie zadanej lektury. Dlaczego? Bo przez merytorykę małą, bo przez motorykę małą rozumiemy również utrzymanie długopisu w dłoni przy użyciu palca kciuka, wskazującego i środkowego. Taką poprawę opłakanej sytuacji polskich uczniów proponuje nam wszystkim rząd Donalda Tuska. Miała być reforma, a jest jeden wielki środkowy palec. W ustępie drugim i trzecim tegoż samego rozporządzenia dowiadujemy się, że oceny dodatkowych przedmiotów będą się wliczać do oceny średniej. To taka informacja dla tych, którzy będą mieli jeszcze czasu i energii na podbicie sobie średniej po napisaniu tej rozprawki ze słowackiego, bo zgadnijcie co? Dalej wszystkie te programowe przedmioty, łącznie z tymi, których danych uczeń nienawidzi, nie rozumie i nie wykorzysta w życiu, będą musiały być zaliczone na minimum 30%. To rozporządzenie rzekomo zmieniające rzeczywistość polskiego ucznia doczekało się również pięciostronicowego uzasadnienia.
W odniesieniu do paragrafu pierwszego czytamy fragment. Zmiany w polskim zakresie wynikają z potrzeby uregulowania kwestii prac domowych zadawanych uczniom szkół podstawowych, bla bla bla, bla bla bla. To jest oczywista bzdura. Nigdy nie było żadnej potrzeby regulowania czegokolwiek w polskim szkolnictwie. Nieprzerwanie od czasów początku komunizmu rządzą nami zaordyści, którzy chcą wszystko regulować i wiedzą za nas lepiej, w jaki sposób mamy czego się uczyć, bo nie wyobrażają sobie naprawienia czegokolwiek w sposób jakkolwiek inny niż więcej regulacji. Biegunka legislacyjna trwa w najlepsze, a rozszerzenie jej na polską edukację to nic innego jak absurd szkolnych kibli wniesiony na nowy poziom. Właściwe rozwiązanie jest całkowicie odwrotne. Szkolnictwo należy zderegulować i urynkowić. Każdy sam w swoim zakresie wie lepiej, czym się zajmuje, czym się czuje najlepiej i czego powinien się uczyć, a w przypadku dzieci najlepszą decyzję na tym polu podejmie rodzic, który swoje dziecko zna i chce dla niego jak najlepiej. Państwowe szkolnictwo do usunięcia, a Ministerstwo Edukacji do likwidacji. Tak jak do likwidacji o mało nie poszły kondygnacje na Komendzie Głównej Policji. Rozwalić ten system granatnikiem. Działanie chwalebne, tylko miejsce niewłaściwe, bo była policja, a powinno być Ministerstwo Edukacji. Tylko tak możemy doprowadzić do prawdziwej rewolucji w polskiej oświacie, a nie metodyką zaproponowaną w ramach projektu Teraz usłyszysz same kłamstwa. W skrócie Tusk. Za tydzień o tej samej porze policzymy siłę buntu. Dziękuję za uwagę. Teraz zapraszam Patryka Szukałę, który oceni wolnościowość owego rozporządzenia.
Proszę Państwa, jak to kiedyś powiedział świętej pamięci Stefan Szypierewski, socjalizm jest to ustrój, w którym bohatersko pokonuje się trudności, nieznane w żadnym innym ustroju. I teraz pani minister Nowacka w sposób bardzo bohaterski wręcza wolność uczniom, a to, co powinno być oczywiste, to, że im więcej wolności, tym jest lepsza skuteczność nauki. I wywieranie ciśnienia, czy też przymuszanie do uczenia rzeczy, które nas w ogóle nie interesują, to są dwa główne powody, które sprawiają, że jest jeszcze wyższa nieefektywność w procesie edukacyjnym. I z całą pewnością nic nie da to, że będziemy na siłę wpychać wiedzę, że ty tutaj masz się tego danego przedmiotu nauczyć i powiedzmy sobie otwarcie, że dużo lepiej przyswajamy tą wiedzę, która nas tak naprawdę interesuje. I powiedzmy sobie, że w normalnym ustroju edukacyjnym, kapitalistycznym już o podstawy jest wolność i nikt nie może nam jej dać.
Ponieważ istnieją państwowi urzędnicy, którzy regulują edukację oraz jest państwowy system edukacji. W normalnym ustroju, jak powiedziałem, jaki my tutaj proponujemy, to są normalne, prywatne szkoły, jest wybór, a nie tak jak jest teraz, że jest jednolita podstawa programowa i program nauczania. Chodzi właśnie o to, żeby był wybór, żeby były różne opcje i żebyśmy mogli to wybrać. W jednej szkole uczono by rzeczy teoretycznych, w drugim poruszane byłyby kwestie praktyczno-techniczne, a w jeszcze innej byłyby poruszane kwestie.
Przepraszam bardzo, czy może nam pani tutaj nie przeszkadzać? Mamy zarejestrowane tutaj zgromadzenie. Proszę zejść. Było uzgodnione z Urzędem Policji. Było zgłaszane na policję. Przedstawię po tym, po konferencji. Proszę stąd zejść. Proszę stąd zejść. Proszę stąd zejść. Jeśli panie nie zejdą, to wezwę asystę policji. Proszę stąd zejść. Dobrze, Alanie, proszę wezwać asystę policji. Czy masz może telefon? Dobrze. Dobrze, wzywamy asystę policji, możesz kontynuować. Zakłócają nam panie, zgłosiliśmy konferencję, więc proszę stąd zejść. Właśnie kolega dzwoni po policję. No, tyle. No, wchodzi tutaj pani. Nagrywamy teraz konferencję na żywo. Pani tutaj wszedła przed mównicę, więc proszę stąd zejść. Tutaj jest poza tym teren publiczny. Więc mogą panie zejść? No. Teraz pani zasłania, może pani bardziej zasłania tutaj kolegę. Dobrze, dziękuję. Więc odpowiemy na pani pytania. Odpowiemy na wszelkie pytania po konferencji.
Tutaj
Tak jak mówiłem, chodziło o to, przede wszystkim był wybór, by były różne podstawy programowe, czy też programy nauczania i w jednej szkole byłyby, uczono by rzeczy teoretycznych, w drugiej byłyby poruszone aspekty praktyczno-techniczne i takie rzeczy byłyby uczone i w jeszcze innej byłyby poruszone kwestie naukowe, na przykład byłyby jakaś neurologia, czy psychologia, czy coś takiego, prawda? I również mógłby być wybór zadań domowych. Byłaby jedna szkoła, która by preferowała te zadania domowe, a w której tej szkole takich rzeczy by nie było. I powiedzmy teraz sobie otwarcie, że gdy uczymy się tego, co tak naprawdę nas interesuje, fascynuje i chcemy stać się ekspertem, to więc chcemy robić te zadania domowe, a więc robimy nadmiar, bo w tym pragniemy się stać ekspertem. Natomiast teraz zobaczmy zalety, których jednak na chwilę da się je ujrzeć. To będzie z punktu wolności z perspektywy uczniów. Według paragrafu 12a ust. 1 punkt 1 w klasach szkół podstawowych 1-3 nauczyciel nie może zadać uczniowi w ramach pracy domowej, pisemnego i praktyczno-technicznego zajęcia z wyjątkiem ćwiczeń usprawniających motorykę małą, a według punktu drugiego w klasach 4-8 nauczyciel może zadać pracę domową, z tym, że nie można w niej wystawić oceny cyfrowej, a jedynie to jest przekazane w ustępie trzecim, zyskuje się informację zwrotną. I to zlikwidowanie obowiązku zadań domowych oceniam generalnie pozytywnie, bo ci najmłodsi będą mieli więcej czasu na swoje zainteresowania i nie posuną się tak tym szkodliwością przymusu szkolnego. I na plus uznaję również to, że nauczyciel może zadać pracę domową w klasach 4 do 8, ale nie może zostawić niej oceny i tylko podaje informację zwrotną. I ja sądzę, że to jest podejście w miarę na plus, ponieważ z tej informacji to uczeń może z niej skorzystać, będzie wiedział, co robi dobrze, a co źle, a co musi udoskonalić, żeby stać się lepszym, a nie jeżeli dostałby ocenę i nie może z tym kompletnie nic zrobić. Natomiast trzeba sobie powiedzieć, że są zmiany łagodne To są zmiany bardzo łagodzące, ale jednak totalniacki system edukacji i to wszystko trzeba po prostu zlikwidować. I teraz zapraszam wielce czcigodnego prezesa Kacpra Borysa, który powie o naszej wizji edukacji.
Dziękuję bardzo. Jak Państwo tutaj widzieli, spotkaliśmy się z chamstwem i butą. Dwie panie próbowały nam tutaj zakłócać konferencję. To są właśnie standardy tej szkoły. Ale nie będę się nimi już przejmował. Wracając do tematu konferencji, a zatem do nieistotnych zmian, które wprowadza rząd Führera Donalda Tuska. Zatem nowy rząd wprowadza nowe zmiany, ale są one tak nieistotne, jak to, że tam przyjeżdża właśnie Toyota. Te zmiany są pudrowane. Cytując Biblię, pragnę się zwrócić do rządzących. Ślepi przewodnicy, którzy przecedzacie komara, a połykacie wielbłąda. Otóż to, rząd Führera Donalda Tuska połyka wielbłąda. Od wieków dzierżymy ten zbrodniczy system, którego piętno jest albo niezauważone, albo zignorowane. Największym problemem edukacji w Polsce jest system edukacji sam w sobie. Ten obmierzły system niweczy prawdziwą edukację. Zresztą każdy odgórny system, to znaczy regulowany przez państwo, będzie bardziej lub mniej niewydolny. I nie obchodzą mnie te wszystkie dywagacje, daremne dywagacje tych ślepych przewodników rządu Führera Tuska. Dlatego teraz przedstawię ideę, która naprawia wszystkie problemy w edukacji. Jest to idea edukacji PAN, a zatem prywatnej, autonomicznej oraz nieobowiązkowej. Jak głosi pewna chrześcijańska piosenka, PAN to panaceum, a zatem edukacja PAN to panaceum na wszystkie problemy szkolnictwa. Zresztą nasze stanowisko jest poparte wieloletnim doświadczeniem nauczycielki Joanny Murakowskiej, która jest również naszą członkinią. Miała przyjechać na tę konferencję, ale niestety z powodów rodzinnych nie mogła przyjechać. Zatem wracając do naszej idei, pragnę podkreślić jeszcze raz, że edukacja PAN rozwiązuje wszystkie problemy szkolnictwa. Aby nie być gołosłownym, to wezmę wyzwanie, aby przedstawić powody, które prowadzą nas ku wnioskom. Pierwszym argumentem jest pierwszym postulatem jest pełna prywatyzacja szkolnictwa. Tak, postulujemy pełną prywatyzację szkolnictwa, ponieważ na prywatnym rynku ceny maleją, a jakość wzrasta. Wszyscy mamy taką tendencję, tak myślę, że wszyscy mamy taką tendencję, że Chcemy kupić jak najbardziej jakościowe rzeczy przy jak najniższej cenie, a właśnie tylko prywatny rynek czyni tej tendencji zadość. Państwowy rynek nie uwzględnia tego, właściwie nie państwowy rynek, a państwowy system nie uwzględnia tego mechanizmu, ponieważ urzędnicy zarabiają niezależnie od tego, jak dobrze uczą. A tylko rynek potrafi najlepiej ustalić, kto dobrze uczy. Bo po prostu jeśli mi się ta szkoła nie podoba, to z niej odejdę, oni nie mają finansowania. Drugim postulatem jest autonomizacja szkolnictwa. Chodzi głównie o to, aby znieść odgórną podstawę programu. Wychodzimy bowiem z niekontrowersyjnego założenia, iż ludzie są różni, a skoro są różni, to dlaczego mamy wstawiać ich w jeden, jednolity system? Jedni uwielbiają pływać, a drudzy uwielbiają spawać. I dlaczego wszyscy mają się uczyć fizyki, chemii i tak dalej? Po drugie, to państwowy rynek nie odpowiada tak szybko jak prywatny rynek na popyt rynkowy. Załóżmy, że nazajutrz pojawi się nowa moda na piękne ogrody. A co za tym idzie, uwielokrotni się popyt na ogrodników. Jeśli chciałbym skapitalizować ten popyt i założyć szkołę ogrodniczą, to w obecnym systemie, aby założyć technikum ogrodnicze, muszę przeczytać 427 stron programu, bo tyle ma technik ogrodnictwa, zaimplikować to do swojego programu, a więc przeznaczyć na to mnóstwo czasu i jeszcze kasy na prawników. Natomiast prywatny rynek natychmiastowo odpowiada na potrzeby rynku. I ostatnim naszym postulatem jest nieobowiązkowość edukacji. Jesteśmy za zniesieniem przymusu szkolnego, tak aby państwo nie zmuszało rodziców do tego, aby zmuszali swoje dzieci. Jesteśmy za tym postulatem z tego powodu, że po pierwsze zlikwidujemy w ten sposób patologię w szkołach. Obecnie jeśli wszyscy mają być zmuszani do szkoły, to również te osoby patologiczne. Więc one są zmuszane do chodzenia do szkoły i mogą w szkole bezkarnie szerzyć swój patologiczny tryb życia na innych uczniów. A drugim powodem jest to, że wzrośnie jakość. Bo jeśli ja, Bogu winny uczeń, który chce się, załóżmy, nauczyć fizyki w przymusowej szkole, to uczę się tej fizyki razem z 10 innymi uczniami, których nie interesuje ta fizyka, albo którzy są słabi z tej fizyki, albo którzy po prostu przeszkadzają na lekcji. Jak ja mam się nauczyć? W przymusowej szkole nauczyciel musi obniżyć poziom do najgorszego ucznia.
A zatem gdyby edukacja PAN zaistniała, to w ogóle byśmy nie robili tej konferencji, nie rozmawialibyśmy o pracach domowych, bo ten problem zostałby rozwiązany przez rynek, przez edukację PAN. Jedne szkoły miałyby prace domowe, inne nie. I super, byłaby różnorodność, byłaby konkurencja między tymi szkołami. I po pewnym czasie można byłoby zobaczyć, które szkoły efektywniej uczą, które mają lepsze wyniki, czy te bez prac domowych, czy te z pracami domowymi. Obecnie mamy zmurszałego trupa, którego podtrzymują w agonii kolejne rządy tego postkomunistycznego układu. A edukacja PAN naprawia wszystko. Naprawia wszystkie problemy szkolnictwa. Jest to ideał, który przynajmniej w moim przekonaniu jest pozbawiony jakichkolwiek wad. Dziękuję za wysłuchanie. Teraz czas na pytania. Czy są jakieś pytania? Pan zapytał, co znaczy SUSSEN. SUSSEN to jest akronim od Strajk Uczniowski Sprzeciwiający się Systemowi Edukacji Narodowej. Sprzeciwiamy się państwowemu systemowi odgórnemu. Chcemy, aby zapanowała prywatna inicjatywa. Założone zostało to bodaj 2020 roku, w grudniu, coś takiego. 3 lata temu, 4. Obecnie mamy 30 członków. Czy ponad 30 około. Nazywam się Kacper Borys. A więc dziękuję za wysłuchanie tej konferencji. Ja się nazywam Kacper Borys. Ze mną był Alan Licata, a więc lider SUSSEN Okręgu Łódzkiego. Był również Patryk Szukała, lider regionu SUSSEN Wielkopolskiego. I do zobaczenia na przyszłych konferencjach. Zniszczmy system edukacji.
SUSSEN.